Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Oto przed nami, jak dotąd, najbardziej emocjonujący mecz naszego mundialu saszetkowego związanego z edycją kart Panini wydaną przy okazji Mistrzostw Świata w piłce nożnej Katar 2022. A cóż się u nas wydarzyło? Otóż mimo dogrywki te oto drużyny osiągnęły tę samą liczbę punktów w poprzednim meczu, w związku z czym rozgrywka między tymi dwiema saszetkami przedostatni mecz trzeciej serii będzie decydował jednocześnie o losie zawodników z dwóch saszetek. Czyli ta drużyna, która wygra w tym meczu, da przepustkę prawej lub lewej drużynie z poprzedniego. Saszetka otwarta jedna robi za hotel All Inclusive. Saszetka otwarta druga sobie znika. I teraz tak, odkładamy kody. Za kodami są karty, które zdarzają się rzadziej, więc żeby podnieść emocje, odwrócimy je sobie jakoś tak, tak? O Boże, mam nadzieję, że teraz ja z tych emocji nie namieszałam. Tak. I gramy górą kartami, które tutaj powinny być. Hero i Contender, a dopiero później rozstrzygnięcia będą najostrzejsze, tak jak to się działo tutaj. Tak jak widzisz, są to już karty dużo rzadsze. Tu są zapalone 3 gwiazdki u Szczęsnego, 4 u zawodnika z Ghany. Zatem zaczynamy. Trzymajmy kciuki za obie strony. Dobra. 212 do 202. Bramka po tej stronie. 209 do 213. Bramka po tej stronie. 226 do 212. Ale mocna obsada. Zawodnicy koreańscy ostro do przodu. Mamy Zielińskiego 217 do 219. Nadal prawa strona bez bramek. 228 do 214. Ojejku. No, są emocje. Mamy Peru. Ta karta nie gra, podobnie jak logo, no bo który zawodnik miałby strzelić? Więc zawodnik z Tunezji zdobywa honorowego gola w tej rozgrywce. Bardzo dobrze, lubię, jak są honorowe gole. Top Keeper z Brazylii 283 i Legend Muslera, jak powinnam przeczytać, 288. Tym razem mocniejsza druga legenda po prawej stronie, ale za to pamiętam, że już go mam, więc będzie kolejna powtórka. 266 do 257. No i mimo wszystko, mimo mocnej gry legend, tu oto mamy zwycięzców.
Zatem porządkujemy według drużyny zwycięskiej. To są zawodnicy z dogrywek charakterystyczni, bo z Polski, więc będziemy pamiętać, że oni tak naprawdę mają już po dwie bramki na koncie, bo też będziemy wybierać zawodnika, czy też kartę tego mundialu saszetkowego. Więc oni już mają dwie bramki. Hotel All Inclusive zapełniony. Jeden, drugi. Zawodnicy, którzy strzelali gole, górą, twarzą są zapakowywani do okładki, do przodu saszetki, żeby nam się nic nie pomyliło. I świetnie. Natomiast niestety po zaciętym boju zawodnicy z drużyn przegranych wędrują do, w pierwszej kolejności będą zasilali nasz album. Ok, to co? Tyle ode mnie. Na finałową rozgrywkę damy ciut niżej wszystkich obserwujących. No i oto czeka nas ostatni mecz trzeciej serii, ale to w kolejnym odcinku. Pozdrawiam ciepło, obserwuj Retro Rodzinkę, zaglądaj do nas. Trzymaj się, Lena, Retro Mama. Cześć!